Witam, witam serdecznie. Dzień dobry i dobry wieczór. Miesiąc wrzesień wszedł już na dobre w nasze życie. W związku z tym zapraszam ja na horoskopy wrześniowe. Nie będą to jednak tym razem horoskopy dla znaków zodiaku, ale tak jak w poprzednim miesiącu, zapraszam Was na horoskop bardziej indywidualny, który możecie sobie sami wybrać, używając do tego własnej intuicji. A więc proszę, żeby każdy z Was wybrał sobie numer od 1 do 5 i posłuchajcie, co mówi Wam intuicja. Który numer mówi, że jest dla Was odpowiedni? Ten właściwy na miesiąc wrzesień. Który numer kryje za sobą właśnie rzeczy, które u Was się wydarzą? Numer 1, numer 2, numer 3, numer 4 czy numer 5? Wybrałeś już? To teraz poproszę, żebyś spojrzał na opis pod filmikiem i tam na niebiesko zaznaczona jest godzina, w której zaczyna się Twój numer, numer przez Ciebie wybrany. A ja zapraszam wszystkich tych, którzy wybrali numer 1. Numer 1. Aura tego miesiąca dla Was, moi kochani, to są karty związane z nauką, ze szkołą, z douczaniem się, z opanowywaniem jakiejś trudnej sztuki, uczenia się czegoś, może języka nowego, może jest to temat szkoły Waszych dzieci. W każdym bądź razie będą tutaj kursy, będą tutaj szkolenia. Będzie jednak to miesiąc również, w którym wpadną Wam niespodziewane pieniądze i one mogą być całkiem, całkiem duże. Jest to również miesiąc, w którym zaplanujecie podróż, daleką podróż, albo już w nią jest ona zaplanowana i w nią po prostu polecicie, tak? Czyli mamy tutaj podróże, mamy tutaj dobre pieniądze i mamy tutaj czas na naukę. Będzie to miesiąc nauki. No jak żeby inaczej, wrzesień, otwarte szkoły, tak? Ale oprócz tego jeszcze to pewnie większość z Was ma w zanadrzu jakieś może dodatkowe kursy, szkolenia dla siebie, plany związane właśnie z nauczaniem się czegoś nowego. Ten miesiąc będzie temu sprzyjał u Was. Co w sprawach zawodowych? Mamy kartę serducha, mamy tutaj kartę rozliczeń i mamy kartę rodziny. A więc ten miesiąc upłynie w sprawach, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, tak dosyć radośnie, spokojnie, takim rytmem zaplanowanym już. Tutaj będą się te sprawy zawodowe jakby bardzo ładnie układać, komponować w wasze plany rodzinne. Czyli te wydatki nie przekroczą tych zaplanowanych.
Nie zostanie Wam pusty portfel, tak? To jest takie jedno dobre tutaj. Poza tym może być propozycja pracy w jakiejś firmie rodzinnej, a może być również pomoc kogoś z rodziny, to w przypadku osób, które pracy szukają. Tak więc będzie wsparcie. Jeżeli jesteście akurat w takiej dosyć trudnej sytuacji finansowej, to otrzymacie wsparcie od rodziny i pomogą Wam przetrwać ten trudniejszy dla Was miesiąc. Zwłaszcza to takie jest trudne dla osób, które mają dzieci, które teraz dwójka, trójka, czy nawet jak jedno, ale idą do szkoły i trzeba całej masy tutaj rzeczy do tej szkoły nowych dokupić, zakupić i poopłacać różnego rodzaju składki szkolne, tak? Czyli tutaj macie pomoc rodziny, dziadkowie pomogą, może ktoś inny jeszcze. Nie powinniście się sprawami zawodowymi też za bardzo martwić. Jeżeli szukasz pracy, to jak najbardziej tą pracę tutaj dostaniesz z pomocą albo rodziny, dalszej rodziny może, albo po prostu bardzo bliskich przyjaciół też. Co się będzie działo w sprawach uczuciowych? Moi kochani, mamy tutaj tak i zakończenie jakiegoś związku, a więc ci, którzy już mają na pieńku takim bardzo, bardzo mocnym ze swoim partnerem, może dojść rzeczywiście do zakończenia tego związku, ale nawet jeżeli dojdzie do zakończenia, to wrzesień nie jest takim miesiącem, w którym to się naprawdę rozleci ostatecznie. Czyli do zakończenia dojść może, ale potem jeszcze tutaj będzie próba naprawienia tego wszystkiego i król denarów dosyć mocno stoi przy tym, czyli jest szansa, żeby naprawić to, co ewentualnie się rozleciało wcześniej, w poprzednich miesiącach, albo rozleci się tutaj w tym miesiącu, czyli takie będzie wielkie bam i rozdzielicie się. To jednak i tak, zobaczcie, jest tutaj karta pojednania, próby takiego dogadania się jeszcze. Natomiast co w przypadku osób samotnych? Tutaj i nowe znajomości będziecie mieć. To jest dwójka mieczy, która zawsze u mnie zapowiada nowe znajomości, a więc nowe osoby się na waszej drodze pojawią. Będzie z kim porozmawiać, będzie tutaj z kim przejście na spacer i nawet bym powiedziała przy tym królu denarów tworzyć jakieś plany na przyszłość. Również będą powracać do Was osoby Wam już znane, będą próbowali wcisnąć się z powrotem w Wasze życie, więc się zastanówcie, czy chcecie, czy to się Wam emocjonalnie opłaca, emocjonalnie i praktycznie, tak? Czy to ma sens, tak? W każdym razie okazja będzie, a co Wy z nią zrobicie, to już jest do Was należy, tak? I jeszcze mamy kartę od Waszej, tutaj kartę z stali Diament Duszy, która tutaj podpowiada nam takie pragnienia Waszej duszy, podpowiada Wam Coś w temacie bardziej duchowym już, a nie praktycznym jak poprzednie karty. Czyli co ona nam tutaj pokazuje? Zobaczcie, jest tutaj fajna para, która spodziewa się dziecka, piją sobie rano kawę, jedzą śniadanie, więc i tutaj jest otoczenie pola serca, różowe, piękny różowy kolor, kolor miłości. A więc karta mówi, skupcie się teraz, poświęćcie więcej uwagi tej miłości, która jest w waszym sercu, rozpoznajcie ją, zobaczcie, w którą stronę jest skierowana. Ta ciąża może również symbolizować jakiś plan, coś, co jest zaplanowane i jakby trudno doprowadzić do końca, więc może też popatrzcie przez ten pryzmat, czy ten plan, że jest ten plan, że może jednak nie warto, nie wiem, kłócić się niepotrzebnie o jakieś drobiazgi, tak? Tylko się skupić na tym, co jest duże, co rośnie i co tutaj może Wam później dać szczęście obojgu. A więc, moi kochani, ja Wam życzę fantastycznego miesiąca. Dziękuję na razie i zapraszam serdecznie wszystkich tych, którzy wybrali numer 2. Sprawy a może nie, może aura najpierw. Aura tego miesiąca to będzie takie trochę polowanie tutaj za spełnieniem swojego marzenia. Coś macie w planie, coś jest rozpoczęte, coś, co Wam jest trudno zakończyć. I tutaj będzie dużo działań, dużo się działo w tym miesiącu, żeby te sprawy zakończyć, żeby ostatecznie tutaj je już mieć za sobą. Niestety karty pokazują, że trzeba będzie jeszcze trochę poczekać i jeżeli uda się to spełnić, to będzie dopiero pod koniec miesiąca, tak? Nie wcześniej, czyli jeżeli wrzesień będzie tak dla Was dobry i pozwoli Wam tą trudną sprawę zakończyć, za którą biegacie od dłuższego czasu, to będą to dopiero ostatnie dni września, pamiętajcie. Co w sprawach zawodowych? Mamy tutaj jakieś pozytywne rozstrzygnięcie konfliktów, mamy tutaj sprawy takie wręcz prawne, można by powiedzieć, u niektórych, ale niekoniecznie u wszystkich musi to być takie mocne. Pokazują się sprawy w temacie finansowym, że tutaj jest jakieś płacenie alimentów, tak, czyli rozmowy na ten temat w sprawach finansów. Natomiast zawodowo możliwe, że bardzo możliwe właściwie, że rozstaniecie się z pracą, w której jesteście do tej pory zatrudnieni, którą wykonujecie i zaczniecie patrzeć za czymś innym, rozglądać się, ale to może Wam przyjść troszeczkę z opóźnieniem, dopiero po paru miesiącach, bo tutaj jednak no, jest tutaj taka karta książek, która pokazuje, że trzeba będzie na to zaczekać. Przynajmniej tam parę, 2-3 miesiące jeszcze, tak, żeby można było do tej nowej pracy pójść. Na pewno jednak jakieś tutaj zmiany w waszej pracy się szykują i to bym powiedziała, że one są trochę też z waszej strony, bo to wy rozglądacie się za nowymi drogami, wy rozglądacie się tutaj za nowymi okazjami, za pracą, która będzie dla was lepsza. A więc no, zmiany w sprawach zawodowych bardzo możliwe, jeżeli nie we wrześniu już konkretnie, to będzie to taki miesiąc, w którym zaczniecie tych zmian poszukiwać.
Pozytywne zakończenie tematów związanych z alimentami i ogólnie tutaj z jakimiś zaległościami, jeżeli chodzi o firmę. Jeżeli coś było niewypłacone, to w najbliższych miesiącach to zostanie wypłacone, a wrzesień będzie miesiącem, w którym ten zakład się już tutaj określi co do terminu, w jakim pieniądze Wam prześle. Co w sprawach uczuciowych dla Was? Mamy tutaj początek czegoś nowego, a więc zupełnie jakiś taki nowy start. W stałych związkach ten start będzie dotyczył pewnie zakończenia tutaj jakichś takich waśni między Wami, może czegoś spornych spraw. Czasem to nie są dokładnie Wasze sprawy, ale sprawy pomiędzy Waszymi rodzinami, w które zostaliście uwikłani. W każdym razie tutaj pokazuję, że będzie wszystko dobrze, że to się poukłada, uspokoi, no, ale zanim tak się tutaj, bo ta karta mówi o tym uspokojeniu, wyrównaniu i o takim wyrównaniu finansowym też między wami finansowym, czyli bardziej praktycznym, już niekoniecznie o finanse chodzi, ale tam gdzie ziemia, tam gdzie denary, to jest taka stabilizacja, a więc uzyskanie ponownie tej stabilizacji. Ale moi kochani, zanim tą stabilizację uzyskacie, no to tutaj jest jeszcze dziesiątka mieczy, czyli jakiś tutaj nadzieja i początek czegoś zostanie zniweczony, żeby później dopiero tak naprawdę to wszystko mogło się naprawić. Czyli jeszcze przed Wami może być jakieś małe rozczarowanie w tym miesiącu. Dla osób tutaj też samotnych może to oznaczać właśnie krótką znajomość, która się rozkręci i bardzo szybko zgaśnie, a dopiero potem jakby będzie miała ten swój kolejny etap. W stałych związkach może oznaczać tutaj po ciche dni, brak kontaktu między wami. Potem jest takie jakby wręcz kroki do zerwania, ale to tylko chwilowe, dzień, dwa to potrwa i później z powrotem dogadacie się i będzie dobrze. Ale miesiąc może być dosyć burzliwy i czasem w tych związkach tutaj na wrzesień waszych powodem takim, który rozburzy tą wasz spokój i waszą taką radość będą pieniądze. A co tutaj mówi karta Diament Duszy? Jaki mamy przekaz od waszej duszyczki? Zobaczcie, piękna karta pogodzenia, miłości, a więc jest tutaj przekaz od waszej duszy, że cokolwiek by się nie działo, to wy sobie tutaj dacie radę, wasz związek nie zginie, że tutaj da się odzyskać tą miłość, uzdrowić ją i żebyście pamiętali, żeby pomimo jakiejś tam awantury, którą wyprodukujecie wy czy wasz partner, żeby mimo wszystko zadbać o taki nastrój pełen miłości i radości. Dziękuję wszystkim, którzy wybrali numer 2 i życzę Wam fantastycznego miesiąca. I witam wszystkich, którzy wybrali numer 3.
Aura tego miesiąca dla Was to mamy tutaj karty Pana, Jeźdźca i mamy karty powiązane z Neptunem, karty tutaj pogodowe, czyli taka niezależna od Was sytuacja, tak? Co to będzie się działo? Tutaj w tym miesiącu decydujący głos będzie miał Wasz partner albo Wy sami, jeżeli jesteście mężczyznami. Więc tutaj bardzo dużo zmian, dużo ruchów będzie miał mężczyzna w tym miesiącu, tak? Może to być też, jeżeli jesteście samotne, może to być wasz ojciec albo brat. Ktoś, mężczyzna, który jest mocno przy was, tutaj bardzo dużo ruchów wykona, które będą wam pomagały i równocześnie jakby pomoże wam w trudnej sytuacji. Ten Neptun tutaj zapowiada takie troszeczkę mini katastrofy życiowe, które mogą na waszą drogę spaść, na was troszeczkę tutaj przygnieść. Będzie to temat drogowy, może popsuć się samochód, może być jakiś mały wypadek. W każdym razie otrzymacie bardzo dużo pomocy i działania wasze też będą takie bardzo konkretne, szybkie i pomogą wam z tej trudnej sytuacji wyjść. Sprawy zawodowe. Mamy tutaj troszeczkę taką trudną sytuację zawodową. Trzeba będzie powalczyć, podziałać, tak? Dużo działań konkretnych, bardzo takich praktycznych działań widzę tutaj i umysłowych też, czyli dużo planów jest, które będziecie wprowadzać szybko w życie, które będziecie tutaj realizować i odsuwać przeszkody, które no niestety widzę tutaj poprzez Herkulesa, że będą one się piętrzyć na waszej drodze, ale sprawnie sobie z nimi poradzicie. Widzę tutaj też możliwość seminariów, uczestniczenia w jakichś szkoleniach albo same będziecie te szkolenia prowadzić. Dużo tutaj jest kontaktów z innymi ludźmi. Dużo tutaj jest bycia, tak zwanego bycia w świecie, wśród ludzi, a więc nie tylko będą to internetowe sprawy, ale również stacjonarne, gdzieś spotkania w dużych grupach i to wszystko powiązane jest z waszą pracą, z dokształcaniem się. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy finansowe, nie powinno być tutaj problemu, raczej one tutaj wyglądają na takie stabilne, znane wam. I teraz co będzie się działo w temacie związków? Mamy tutaj dziecko, mamy tutaj rzeźbiarza, który dłutem pilnie wykuwa coś w kamieniu i mamy park. Moi drodzy, tutaj nowe rzeczy jakieś wkradną się trochę do waszego związku i trzeba będzie je trochę naprawić, trochę jakby ukształtować według własnej myśli, poprawić pewne rzeczy. A więc jeżeli jesteście samotni, to tutaj te karty zapowiadają nowe znajomości, nad którymi trzeba będzie troszeczkę popracować, ale może z tego wyjść coś fantastycznego i bardzo trwałego, tak właśnie jak rzeźba. Natomiast jeżeli jesteście w związkach stałych, to tutaj pokazuje nam się nowe jakieś plany, pokazuje nam się otwarcie się na nowe pomysły i takie budowanie waszego związku trochę od nowa. Och, sąsiad mi włączył bardzo głośną muzykę. Mam nadzieję, że poprzez ten hałas mnie słychać, bo już nie chcę teraz tego zatrzymywać. Co tutaj jeszcze od karta Diament Duszy Wam pokazuje? Jest to karta związana z takimi emocjami, tak? Z panowaniem nad własnymi emocjami. Jest to również karta powiązana z czakrą podstawy, z takimi emocjami jak strach, gniew, złość, no i dyrygowanie innymi. A więc proszę, żebyście zwrócili na to uwagę, że tego może jest za dużo w waszym życiu albo będzie w miesiącu wrześniu. Pamiętajcie o tym, żeby nie zmieniać biegu rzeczy, żeby nie zmuszać innych ludzi, żeby myśleli i działali tak, jak wy sobie to wyobrażacie, bo to po prostu jest niemożliwe. Pozwalamy innym działać tak, jak chcą. Oczywiście możemy powiedzieć swoje zdanie, możemy im powiedzieć, co o tym, jak my to widzimy, ale też raczej dopiero wtedy, kiedy sami o to zapytają. Nie pchamy się do nich, nie stukamy im do drzwi z naszymi własnymi teoriami. Pozwalamy im działać tak, jak jest im to potrzebne. I zapraszam wszystkich tych, którzy wybrali numer 4. A więc sprawy zawodowe. Jak u Was będą tutaj wyglądały? Mamy królową denarów i mamy piątkę buław. Bardzo dużo działań, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, czyli takie otwieranie się na nowe możliwości zarobkowania, trochę może czasem walka u niektórych z Was z tymi dłużnikami waszymi, a może to jest taka próba jak najszybszego spłacenia tego, co chcielibyście tutaj spłacić innym, tak, tego, co sami jesteście winni. Nowa praca jest możliwa. Jeżeli ktoś z Was szuka, to jak najbardziej jest możliwe tutaj nowa praca, nowy taki pomysł. Proszę, będziecie mieli okazję wysyłać swoje CV i porozmawiać w nowym zakładzie. Królowa Denarów zadba o to, żeby tych pieniędzy Wam nie zabrakło, żeby to, co jest gdzieś tam zaległe, mogło do Was wrócić, żeby można było się upomnieć, jeżeli nastąpiła jakaś pomyłka w wypłatach. Nie jestem pewna, czy będą tutaj jakieś bonusy, na które, jeżeli czekacie na takowe, czy będą tutaj podwyżki. Ta piątka buław trochę mi temu przeczy, ale przy asie mieczy jest jednak nadzieja, że można się odwołać albo że po prostu to przyjdzie troszeczkę później. Co tutaj, jaka jest aura tego miesiąca dla Was? Mamy kosę, mamy księżyc i mamy tutaj takie Planowanie, tak? Architektoniczne tutaj plany. Coś nagle zostanie w waszym życiu w tym miesiącu trochę przerwane, oderwane. Może wy się odetniecie od kogoś albo ktoś od was. Może zakończycie szybciej jakąś sprawę niż planowaliście. Jest tutaj odcięcie od czegoś. Jest również księżyc, więc mogą być problemy w kontaktach z matką, może z babcią, a może z córką. Są tutaj właśnie takie, też proszę uważać w tym miesiącu na takie depresyjne stany. Starajcie się przebywać jak najwięcej wśród przyjaciół, wychodzić, nie zamykać się, nie izolować się, bo jest to taki miesiąc, w którym być może, że będzie Wam troszeczkę smutniej niż zwykle. Możliwe, że z powodów tego, że jakieś Wasze plany nie mogą się rozpocząć, tak? Natomiast ta karta tutaj zapowiada, że one, te plany dojdą do skutku, tylko nie w tym danym momencie być może, tak? Czyli będą miały trochę opóźnień i to może Was stresować. Nie dajcie się jednak temu, postarajcie się mimo wszystko myśleć pozytywnie. A co w Waszym związku? Mamy tutaj kartę wielkiej empatii, miłości, zrozumienia. Mamy kartę bezpieczeństwa domu i mamy również taką kartę, która mówi o takich ekstremalnych skokach. Czyli dużo się w tym związku będzie działo. Z jednej strony miłość i spokój, bezpieczeństwo, a z drugiej strony co jakiś czas jakby was tam ktoś, coś wam, nie wiem, kłuł was szpilką i trzeba coś robić. Podskakiwać do góry, tak? Trzeba podejmować jakieś szalone decyzje, które mogą waszym związkiem zawirować, sprawić, że tutaj coś, no trochę się może popsuć, tak? Czyli uważajcie w stałych związkach, nie podejmujcie sami decyzji takich nieprzemyślanych, postarajcie się je przeanalizować ze swoim partnerem. Natomiast jeżeli chodzi o osoby samotne, to te karty zapowiadają, że tutaj może podczas jakiegoś wyjazdu, tak, podczas jakiejś krótkiej wycieczki, weekendu, poznacie kogoś, z kim będzie się Wam bardzo dobrze rozmawiało i z kim będzie można tutaj zaplanować sobie jakieś częstsze spotkania. Będzie to znajomość, która da Wam dużo radości. I jeszcze nam została karta z diamentu duszy od Waszej duszyczki. Tutaj podpowiedź, na co powinniście zwrócić uwagę. Zobaczcie, tutaj rodzina sobie pięknie siedzi i układa puzzle, a więc postarajcie się Wy również poświęcić więcej czasu dla swojej rodziny, dla swoich najbliższych. Może w rodzinie są dzieci, posiedzieć z nimi, porozmawiać, poskładać te puzzle, tak? Ale te puzzle niekoniecznie muszą dotyczyć takich tych papierkowych zabaweczek.
kawałeczków, tak, które sklejamy, składamy razem. Mogą to być puzzle jakiejś sytuacji. Może coś trzeba wyjaśnić, może komuś jest potrzebne wasze, są wasze potrzebne, może komuś są potrzebne 3-4 wasze słowa, tak? Takie, które mu dużo rzeczy wyjaśnią. A więc jeżeli wy jesteście w posiadaniu tak zwanej tajemnicy, która komuś pomoże, to najwyższy czas, żeby z tym wyjść i opowiedzieć, żeby ta druga osoba dostała wreszcie to, na co czeka i poczuła się raźniej. Moi drodzy, dziękuję serdecznie Wam za wysłuchanie i życzę miłego miesiąca. Witam serdecznie wszystkich tych, którzy wybrali numer 5 i zapraszam Was do odsłuchania Waszego numerku. A więc, co tutaj się będzie działo w sprawach zawodowych? Mamy jakieś takie powrót do starych obietnic, powrót do obietnic sprzed kilku, a może i kilkunastu miesięcy, jakaś <clears throat> odzew na wasz wysłany dawniej CV, a może po prostu tutaj jest to zaproszenie do firmy, w której kiedyś pracowaliście. Coś dobrego w każdym bądź razie na tej waszej drodze zawodowej. Jest koło fortuny, które zmienia bieg rzeczy i mamy taką piękną kartę tęczy umiarkowania, która wprowadza nas w taki stan pięknego połączenia nieba z ziemią, czyli praktycznych i duchowych spraw. A więc i radość z tej nowej pracy będzie, z tego, co się wydarzy w waszym dziale zawodowym i konkretne jakieś zadowolenie finansowe. A więc może to będzie zmiana miejsca pracy na takie bardziej bliżej waszego domu, w miejscu, w którym wam bardziej odpowiada. Może będzie to związane również z wyjazdem do innego miasta, na którym wam od dawna zależało. Coś, co zmiana w każdym razie będzie dla was pozytywna, da wam dużo radości i zmieni wasze życie. Jaka jest aura tego miesiąca ogólnie? Mamy tutaj leczenie pewnych spraw, tak? Leczenie pewnych spraw, ale równocześnie tutaj takie wizyty i kontakty z lekarzem, czyli trzeba będzie przyjrzeć się swemu zdrowiu, trzeba będzie porobić jakieś dodatkowe badania. Być może, że to jest związane z pracą, do której pójdziecie, tak? Mamy tutaj również karty pracy, ale tak, czyli tak ogólnie mówiąc, to jest tutaj ten miesiąc zwraca mocną uwagę na temat pracy, spraw zawodowych, na temat otwarcia własnej firmy, jeżeli któryś z Was potrzebuje i chce coś takiego zrobić. I tutaj tematy zajęcia się swoim zdrowiem albo zdrowiem kogoś z rodziny. Czyli ten miesiąc może Was trochę zmusić do wykonywania jakichś dodatkowych badań albo towarzyszenia osobie, która będzie badania robiła. Co w sprawach uczuciowych? Mamy tutaj wieżę, przyjaciela i mamy gwiazdę. Spełnienie marzeń z osobą związane z osobą, która jest daleko, która jest może za granicą, a może po prostu daleko w sensie, że jest od Was bardzo, ale to bardzo oddalona.
Ojej, znowu mój sąsiad przegrywa mocno. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo już nie chcę tego przerywać. Słuchajcie, więc tutaj te karty pokazują, że żeby mieć zaufanie do kogoś, kto nie odzywa się od pewnego czasu, że są jakieś powody tego milczenia, tak? I również pokazuje Wam, że w związku z tym przyjacielem, który z takich czy innych powodów jest oddalony w tym momencie, spełnią się Wasze marzenia, że tutaj czeka Was w związku z tą osobą coś bardzo bliskiego. To przede wszystkim dla osób samotnych, ale i małżonkowie, ale i osoby będące w stałych związkach mogą liczyć na pomoc kogoś z zagranicy, albo kogoś z urzędu również, tak, w załatwianiu jakichś ważnych dla waszego związku dokumentów, ważnych dla waszego związku spraw. Gwiazdy będą czuwały nad tym, żeby w tym związku miłość nie wygasła. Będzie można snuć marzenia, będą motylki w brzuchu, więc myślę, że ten miesiąc będzie bardzo taki przyjazny i miły dla waszego związku. I jeszcze tutaj karta, która pokazuje, jest to przekaz od kart Diament Duszy i pokazuje nam przekaz waszej duszy. Zobaczcie, jest tutaj piękna para, która tańczy. Pole serca na zielono, zdrowo, zielono, pełne miłości. A więc pokazuję wam, przekaz tej karty jest taki, żebyście zaczęli tańczyć do muzyki, której wam w tym momencie grają, tak? Skoro jest teraz czas na działania takie energiczne, zawodowe, jest czas na jakieś działania w związku z tobą i twoim partnerem czy partnerką, to poddaj się temu. Zacznij, podejść do tego radośnie, z optymizmem. Odszukaj w sobie dużo miłości, radości, odszukaj w sobie ten optymizm, który być może ostatnio troszeczkę przygasł. Pozwól mu dalej się rozwinąć, pozwól mu rozwinąć skrzydła i pofruń razem z tym swoim optymizmem. Widać, że miesiąc będzie bardzo dobry dla Ciebie. Dziękuję serdecznie za uwagę, przepraszam za te hałasy w tle i do usłyszenia.